Cześć, z tej strony Filip, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś taki luźny film, w którym Wam pokazuję moje książki o wyścigach, motoryzacji. Mam ich piętnaście z różnych lat. Pierwszą, zacznijmy może chronologicznie. Moją pierwszą książkę dostałem na siódme urodziny o tej tematyce. Jest to książka Wspaniałe maszyny, od niej zaczniemy. Polepione jak widać, nieźle. Taka okładka, polepione co się da. Oczywiście książki moje by były używane i też nieraz spadły, a niektóre nawet i pies pogryzł. Więc no, dlatego jest w takim stanie. Nie jest to książka stricte o motoryzacji, ale jest to książka no bardziej o maszynach. Mamy tam pięć działów. Pierwszy o motocyklach, drugi o ciężarówkach, tirach, trzeci o wyścigach samochodowych, czwarty o, o samolotach i piąty o statkach kosmicznych. Co tam też między innymi, choć jest tam parę ciekawych rzeczy. Na przykład tu mamy opisane, po co są motocykli schodzą na kolano. Taka książka dla początkujących, można powiedzieć trochę. Zabezpieczenia w razie wypadku. Też tutaj mamy mod, takie sztuczki, żużel na przykład i inne rzeczy. Też co my jeszcze mamy tutaj w tej książce. Tutaj napęd słoneczny o samochodach, rajdy, wyścigi długodystansowe, krótkie opisy jak widać dość. NASCAR, też dość krótkie opisy. Tutaj samochody. Formuła jeden też mamy, ale to kawałek wcześniej. Tutaj pit stop, co to? O, jest Formuła jeden jak widać. Tutaj jest samochód Bar Honda z dziewięćdziesiątego dziewiątego, tam są Ferrari. Książka gdzieś mniej więcej wtedy powstała, dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące jakoś, tak mi się wydaje. Ale też w tej książce są co ciekawe, zaraz wam pokażę. Na jednej ze stron, to są ciekawostki, takie, flagi też. Ale też i w tej książce mamy różne doświadczenia. Na przykład ze skrzydełkami, z przyczepnością. Można je robić w domu, sam je robiłem. Też na przykład obciążeniem przy tirach mamy, zaraz pokażę, bo to doświadczenie jest naprawdę fajne z tirami. Chwileczkę. Może tutaj po prostu rozkład masy na klockach na mące można sprawdzić. Książkę ogólnie naprawdę polecam. Dla nie fanów motoryzacji, ale dla pasjonatów maszyn bardziej, o. Mnie się ona podobała, to moja pierwsza książka. Później dostałem na komunię dwie książki. Rok dwa tysiące dziesiąty to był, tak, dziesiąty, maj. Pierwsza z nich to, o, to historia Formuły jeden. Z tej książki się dużo dowiedziałem, choć z tą książką to jest tak, żeby zacząć, a później się wątki rozwija w internecie czytając je. To jest książka, która ma wszystkie statystyki do dwa tysiące szóstego roku. E, napisał ją Bruce Jones, a przedmowę Nigel Mansell. Mm. I co my tam mamy? Mamy ogólnie opisaną pokrótce historię. Zaraz otworzę ją, chwila. Ja tutaj oczywiście też podarta, polepiona. Tam to ja sam dopisałem niestety i trochę tego żałuję po latach. Trochę ją tam poniszczyłem. Chciałem zrobić dobrze. To mamy historię. Rok dwutysięczny, zdjęcia, tabele.
E, dziesiątki. Ma tym mamy opisanych kierowców, zespoły, tory i na końcu pokrótce karierę Roberta Kubicy. To przykład mamy Johnny'ego Herberta, e, Mike'a Hawthorna i ogólnie innych mistrzów. Mistrzów pewnie osobną stronę z wyjątkiem Alberta Ascariego. On jakoś osobnej strony nie dostał. Nie wiem, czemu nie dostał Alberta Ascari osobnej strony. Ale tak to tutaj e, wygląda. Bruce McLaren, Lauda. Ogólnie z tej książki się też bardzo dużo dowiedziałem i ją polecam dla każdego fana Formuły jeden. Drugą książką, którą dostałem na komunie, jest Wielka Księga Samochodów. O, panie! No tak, no bo mi się nie zmieści. I jej nie otworzę. Ale tam mam opisane różne maszyny z różnych lat. Chwila. Z różnych naprawdę. Seryjne na końcu historia Formuły jeden, pokrótce opisana choć bardziej obrazkami niż tekstem. Mamy tu pełno samochodów, chyba nawet ponad sześćset samochodów opisanych. Przeczytałem to wszystko, bardzo dużo tego jest. Jak ktoś lubi samochody, to polecam naprawdę. Ale to są takie zwykłe seryjne, nie ścigałki w większości. Nie wyścigowe. To są seryjne w tej większości zdecydowane. Do tej pierwszej książki mam też jeszcze jedną podobną, w sensie tej drugiej o formule. Taką. Ale w zasadzie jest to prawie to samo, uboższa wersja. Jej w zasadzie kupiłem kiedyś, w zasadzie dostałem z antykwariatu na gwiazdkę i sam zalałem sobie zadychę. Ale ta książka ogólnie to jest historia Formuły jeden. Tu jest trochę więcej obrazków można pokazać. Nieco lepiej opisana niż ta Formuła jeden wcześniejsza. Też chyba rok młodsza, mi się zdaje. Mamy tutaj też zespoły, oczywiście Ligier, Lotus. Inne samochody mamy, Maserati. E, ale ogólnie fajna książka też. Chociaż ta formuła jest lepsza, tak szczerze, ta wcześniejsza. Kolejną książką jest taka cienka książka, którą kiedyś dostałem na Wielkanoc. Jak miałem dziesięć lat. Ogólnie bardzo ciężka, cienka książka opisująca różne wyścigi, można by powiedzieć. To na przykład spis treści. Tutaj mamy wprowadzenie o NASCAR. Zaczynamy o NASCAR, proszę. To jest chyba Rick Craven, z tego co się orientuję. Chyba. Jestem pewien. Tam Biffle. Tutaj szóstka, więc chyba Mark Martin jeszcze wtedy tym samochodem jeździł, mi się tak zdaje. Tutaj chyba spojrzenie jakiejś pani. Tutaj Formuła jeden to mam na dole, jakby ktoś nie widział jeszcze tory opisane. Mamy tak tory. Tory mamy opisane. Formuła. Ogólnie mamy każdą serię wyścigów na pokrótce, parę ciekawostek. Na są dragstery, na końcu wyścigi wraków, to ciekawe nawet. Ta jedna strona jest poświęcona. No proszę, wyścigi wraków. Ale też, jakby to wam powiedzieć, to jest książka dla początkujących, tak jak dopiero zaczynają, żeby dowiedzieli się po co wchodzi, już nieaktualna trochę. Na przykład liczba mechaników w NASCAR w boksie się zmieniła, system punktacji Formuły jeden, bo książka jest przed dwunastu trzynastu lat jakoś. Więc ogólnie polecam początkujących, żeby się dowiedzieli parę ciekawostek, ale niestety niektóre rzeczy są już nie, nieaktualne. Ogólnie rzecz biorąc. Eee.
Kolejną książką jest, co teraz wam pokażę moje książki stricte o motoryz-, o samochodach. Tu jest historia samochodu. Bardzo fajna książka. Ogólnie polecam. Mamy tutaj opisaną historię samochodu, różne wynalazki, zdjęcie repliki pierwszego samochodu parowego. Mam tutaj ogólny opis, jak to się zmieniało na samym początku. Dalej mamy już dział nawet poświęcony polskiej motoryzacji mamy. To jeszcze tutaj jest historia. Motoryzacja w Polsce, o mamy proszę. To są nasze samochody też różne. Najróżniejsze prototypy z drugiej wojny na przykład. Syrenka i inne. Tutaj mamy poświęcony dział wyścigom. Na przykład pierwszy wyścig to jest opisany. Niestety wyścig z osiemdziesiątego ósmego nie był pierwszy, ale to już w innym filmie mówiłem, który był pierwszy. Jakby się udało dokopać do różnych informacji. Tak w ogóle. Tutaj są różne rzeczy, naprawdę. A na końcu też są samochody. Jest też strona poświęcona Formule jeden gdzieś tu. I to są takie no samochody, jak widzicie. Ford T, amerykańskie. E, ogólnie też są polskie na końcu. Mamy tutaj Warszawkę, Poloneza. Mam też Wartburga, Jaguary i inne wiele. Ogólnie dość fajna książka. Polecam. Tutaj książka Kultowe samochody, gdzie mam opisane bardziej znane modele samochodów. Typu do, czy tam, tam Ford Mustang na przykład. Tutaj mamy dwa C V na przykład. Tak zwane brzydkie kaczątko. Ten samochód nie jest najlepszy naprawdę, bo to bieda o tym mówił. Swoją drogą. Bardzo ładne zdjęcie swoją drogą tutaj. Piękny. Chyba Hudson. Amerykański z tego co widzę. E, mamy duże. Tutaj mamy dużo samochodów. Takich kultowych opisane. Choć mi książka trochę nie przypadła do gustu, bo ja bardziej wolę wyścigi niż samochody, stricte motoryzację. Ale mi się to podoba. Tu zdjęcie na Paul Ricard. E, no i ogólnie różne mamy samochody. Tutaj. Oj, aparat mi lata. Statyw. No. Więc taka książka też przeczytałem, oczywiście. I kolejną książką, którą kupiłem kiedyś za trzy dychy na odpuście w Miechowicach, jest ta taka tutaj oto. Proszę Państwa. Samochody w P R L-u. Mam tutaj fajne opisy P R L-owskich samochodów, ale też i ciężarówek, autobusów i motocykli dla miłośników motoryzacji z tamtego okresu. A tak to jest coś naprawdę fajnego. Jakby ktoś lubi wspominać sobie czas z P R L-u, jak wtedy jeszcze żył. Żył wtedy, już, a nie jeszcze. Zaporożec na przykład tutaj mamy opisane wszystko tutaj powstanie i tak dalej, modyfikacje. Ogólnie opisy dość dokładne, powiem tak szczerze. Mi się ogólnie podobało też dużo zdjęć. Ja niestety musiałem zrobić cięcie, ale wracamy do rzeczy. Samochody z P R L-u tutaj mamy.
Różniste, najróżniejsze mamy. Nysę i takie tam. Jak ktoś to lubi, to polecam. Stara, Żubra, autobus tutaj. Oczywiście wszystkie autosany, Sany, autosan, a jakże Sokoły, motocykle i wiele innych. Osy też tam są. I inne pojazdy. Już. Taką kolejną książką, to już takie mniejsze to są książki, jest książka, z której biorę osobiście dużo ciekawostek do filmów. Skarb Kubicy dwa tysiące osiem. Książka stworzona statystyki kierowców, składy ich życiorys sezonu dwa tysiące osiem. Można kupić za około pięć złotych, zamiast jakiejś od kolegi. Książka polecam, choć już nieaktualna, ale fajnie się czyta, jak ktoś lubi liczby, statystyki. Część z nich nadal aktualna. Czemu by nie? Teraz taka książka dla każdego, można powiedzieć. Pewnie wielu ją zna tą książkę. Jest to książka, jakby to można powiedzieć, autorstwa Kari Hotakainena. Książka dla każdego. Mamy tam zdjęć dość dużo ogólnie. Jak widzicie. Całe życie Kimiego. On też tam dość dużo się udziela, jego rodzina. Książka no i dla fana, i dla kogoś, kto się kompletnie interesuje Formułą jeden. Naprawdę ją bardzo polecam, bo to jest książka, która na mnie zrobiła największe wrażenie ze wszystkich tych, które mam. Z wyjątkiem tej historii Formuły jeden. I ją naprawdę szczerze polecam, bo się bardzo podobało. Się mega lekko czyta. Pokazuje też takie rzeczy oczywiste nawet dla mnie, jak dla fanów, ale jednak pokazuje jakby na nowo. Naprawdę ją polecam. Ogólnie rzecz biorąc. Kolejna książka jest książka, którą dostałem kiedyś od kumpla. Na urodziny ją dostałem. Bodajże. Tak. Kubica, książka z końcówki dwa tysiące osiemnastego roku o Kubicy, jego biografia. Tam dość dużo rzeczy można dowiedzieć. I bardzo trafne spostrzeżenie tam jest. Swoją drogą. Jak znajdę, to wam powiem. Przeczytam chwilę. Nie znajdę, ale kiedyś wam przeczytam, o. Powiedzmy. Książka ta obecnie w trakcie czytania, więc się nie wypowiem na nią. Może najpierw ją skończę. Mark Webber, jego autobiografia. Ja się nie będę wypowiadał, bo ja się jestem w trakcie czytania jej.
Kolejną książką jest dość malutka książka, ale ciekawa bardzo i opisująca pewne rzeczy w, w P R L-u w żużlu. Autobiografia Henryka Gierklisza, napisana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Niestety już ten żużlowiec od nas odszedł w dwa tysiące czternastym. Ale mamy tutaj dużo jego wspomnień z toru. Mniej doświadczeń osobistych, choć też tam są doświadczenia osobiste. Relacje z innymi żużlowcami, opisuje też pokrótce swoich kolegów z drużyny, w szczególności Stanisława Kasę. Ogólnie no fajna książka i to przede wszystkim jej akcja dzieje się u nas w Polsce. Też, więc to jest też myślę, że takie dość robi ciepło na sercu, o. Polecam ją. Ją również polecam. Kolejną książką jest Mechanik. Książka ta pokazuje F jeden od takiej no bardzo ludzkiej strony, pełnej niedoskonałości. Też tam opisuje między innymi harce mechaników, jak zdemolowali samolot z wypożyczalni, ale też jak wygląda praca. Niestety trochę nie przybliża zagadnień technicznych nam się doczepiać aż tak bardzo i tego, co można regulować w samochodzie F jeden, ale ogólnie książka jest naprawdę świetna. Pokazuje Formułę jeden, także McLarena jako zespół za czasów Rona Dennisa, że Ron był naprawdę kuku, że tak to ujmę. No i co, no i w sumie tak w dużym skrócie to tyle. Książkę polecam przeczytać jak najbardziej, oczywiście jest świetna. Dużo tam jest rzeczy opisanych w ogóle. Sam się dużo dowiedziałem na temat funkcjonowania choćby McLarena, lepiej poznałem ten zespół. A Mark Ellis sam ma dość lekkie pióro, myślę ogólnie, więc ją polecam. I to naprawdę szczerze. I ostatnia książka, której jeszcze nawet nie zacząłem czytać, więc jest w kolejce przeczytania, ale już ją posiadam. Jest to to naznaczony, no Niki Lauda. Nie wiem, bo w sumie jeszcze nie czytałem, ale ją mam. No, to byłoby na tyle, jak chodzi o moje książki o motoryzacji. No to, to zobaczymy w kolejnym filmie, następnym. Cześć!